Cześć, witajcie, ja jestem Ptak, a to jest modyfikacja do Minecrafta. No coś, czego u mnie na kanale nie było, ale dzisiaj przeglądałem <clears throat> sobie Minecraft kropka net. Na, na ich forum patrzyłem sobie za jakimiś modyfikacjami, jakimiś tam dodatkami, aby móc prowadzić ptasie przygody. Macie adnotację, jeżeli wiecie, o co chodzi. No i przeglądałem sobie za poszukiwaniu jakichś tam modyfikacji, żeby wgrać sobie je. I napotkałem na bardzo fajną modyfikację pod nazwą MultiMC, czyli Minecraft w kilku postaciach. Już teraz nie trzeba za każdym razem usuwać plików Minecrafta, aby kolejne tą modyfikację wgrywać, tylko możemy po prostu tworzyć kolejne to profile. Więc zacznijmy, na czym to polega. Dokładnie mamy, możemy tworzyć sobie kilka profili. No, zaraz załóżmy jakiś nowy. Oczywiście ten jest testowy, więc jakiś jeszcze testowy, powiedzmy to po prostu. Jaka nazwa? Test dwa powiedzmy to, nieważne jak się nazywa. Dzięki temu teraz już wciskamy, wpisujemy nasze login, hasło i możemy zapamiętać. Pamiętajmy też, że jeżeli jest to stary update, możemy to zaktualizować. Jeżeli jesteście na pirackiej wersji, możecie po prostu zarejestrować się na Minecraft kropka net i powinno też to działać, ale wątpliwości można mieć, to zależy. No więc login, połączmy się. I to teraz od razu na początku, gdy się logujemy, zaczyna nam ściągać aktualizację do najnowszej wersji. Oczywiście możemy później ten folder otworzyć i zmienić te pliki na, na jakieś starsze. No zaraz Wam to oczywiście pokażę. Jak się ściągnie. No dobrze, już się ściągnęło. Konsola, konsola gry się włączyła. Standardowe wczytywanie. Jesteśmy w najnowszej wersji jeden trzy dwa. W ten sposób to wygląda. Oczywiście, co ważne zauważyć, w każdym tym save'ie jest, w każdym tym profilu są inne save'y, więc możemy sobie prowadzić kilka opcji, na przykład jak prowadzimy kilka serii na przykład na YouTube, albo na przykład, wiem, że powtarzam słowo przykład, ale powiedzmy, jeżeli po prostu gramy sobie na kilku wersjach i na przykład na kilku różnych modach, to może zamiast, gdy zaktualizujemy jedną wersję, nie musimy się bawić w taki problem, że na przykład tu graliśmy na modach z starej wersji i, i teraz tam się zepsuje save. Więc tutaj możemy wszystko sobie podzielić, zrobić sobie archiwum i wszystko spokojnie sobie grać kiedy chcemy. Wyłączmy. Włącza nam się. Pamiętaj też, że jak stworzymy ten save, możemy w każdej chwili ich zmienić. I możemy też zmienić ikonę, tak dla żeby sobie odróżnić to od siebie. Pamiętajmy też o tym, że możemy wpisać notatki, na przykład tam mm, Powiedzmy, coś takiego, że takie notatki zapisujemy. W każdej chwili możemy zobaczyć sobie to. Możemy zarządzać save'ami, jeżeli po prostu je mamy. Że tutaj mam jeden save. Możemy go sobie no, po prostu wczytać, stworzyć backupa lub go po prostu wczytać. Więc kolejna, kolejna opcja. Możemy też e, edytować modyfikacje, jakie są wgrane. Przeglądać. Jest wiele opcji do zabawy. Z tym szczególnie pamiętajmy o tym, że ta modyfikacja jest otwarta, czyli w każdej chwili każdy może zmienić sobie tam zawartość i udoskonalić do siebie. Co mamy dalej? Dalej mamy też view folder, czyli folder, gdzie jest gotowy, gdzie jest gotowy ten um, przygotowany save. <clears throat> Tutaj jest normalny, zwykły plik z, z Minecrafta z wszystkimi save'ami. Możemy sobie edytować i wgrywać te modyfikacje jak chcemy. Te texture packi, przepraszam, też są wszędzie inne, więc e, możemy e, to robić. No i pamiętajmy, tutaj wszystkie opcje możemy zmienić przed włączeniem, na przykład jeżeli na przykład na serio nasz komputer jest bardzo słaby i musimy grać na minimalnych, a gdy włączymy na maksymalny, to po prostu gra się tak nie, że nie możemy nawet opcji włączyć, to możemy to zrobić już teraz. Tutaj pamiętajmy o tym, że możemy odświeżyć i możemy w każdej chwili też włączyć ustawienia, co jest bardzo fajne. Możemy też włączyć pokazanie konsoli, dzięki czemu możemy sprawdzić, co jakie tam jakie błędy wyskakują. Możemy też ustawić, żeby auto zaktualizowanie wersji MultiMC i jeszcze tutaj możemy ustawić sobie, ile pamięci może zużywać. No, bardzo przydatna opcja, którą no niestety musimy to ręcznie robić w systemie, a tutaj możemy to zrobić w prosty sposób. Więc dla osób, które chcą zwiększyć zużycie ramu dla Minecrafta, żeby nie było out of memory, wystarczy tutaj w, w prosty sposób to zmienić. Możemy też tutaj wcisnąć, żeby pojawił nam się folder główny z modami i tutaj z wszystkimi, wszystkimi tymi plikami z Minecrafta. Jak najbardziej bardzo fajne. Co my jeszcze tutaj mamy? Możemy sprawdzić, czy są aktualizacje jakieś. Jeżeli są, to wyskoczy się zaktualizowanie. Możemy też kolejny tutaj zrobić. Możemy kolejne nasze save'y lub inne opcje. Możemy też usunąć, jak to zawsze tak jest. Wczytać ten plik <clears throat> Minecraft Jar. I to wszystko chyba w tej modyfikacji. Zdecydowanie jest bardzo fajna, ponieważ możemy to rozdzielić, rozgraniczyć sobie, w co chcemy grać, jaką chcemy wersję. Nie musimy za każdym razem wczytywać Minecraft Changer Version, tylko po prostu włączyć ten program i sobie poustawiać tę wersję i za każdym wprowadzić własny save. Więc dzięki za oglądanie, liczne komentarze, sugestie, łapki. Jak zainstalować, dowiecie się na, na mojej stronie w linku w opisie. Więc dziękuję za oglądanie, cześć! Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Zapraszam. Bye bye!